Dzień dobry, Jakub Gawron. Zapraszam Państwa na kilka słów o pogodzie na rozpoczynający się już jutro długi weekend. Jak widzimy na mapie synoptycznej z godziny zero zero ze środy, przeważający obszar kontynentu znajduje się pod wpływem wyżów i podobnie jest z Polską. Północna połowa kraju znajduje się w obszarze podwyższonego ciśnienia, ale na południu kraju pojawiają się płytkie niże z liniami zbieżności i to właśnie na tych niżach, w ich zasięgu rozwijają się chmury, chmury kłębiaste, ale również właśnie mocniej wypiętrzone chmury burzowe. Jak spojrzymy na aktualne zobrazowanie satelitarne, widać wyraźnie, że północna połowa kraju jest praktycznie słoneczna z niewielką ilością średnich chmur. Z kolei na południu kraju mamy tych chmur zdecydowanie więcej. Z tych chmur okresami pada deszcz, ale również zgodnie z prognozą burz na dziś spodziewamy się tam właśnie burz. Na te burze dla obszaru od południowo-wschodniej części województwa dolnośląskiego aż po Podkarpacie i południową Lubelszczyznę wydano ostrzeżenia meteorologiczne pierwszego stopnia właśnie przed burzami i burzami z gradem. Spodziewamy się, że w trakcie tych burz mogą występować opady deszczu do trzydziestu do trzydziestu pięciu milimetrów. To właśnie w tym obszarze od Roztocza i Podkarpacia aż po Górny Śląsk. Nieco mniej opadów spodziewamy się na Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku. Tutaj w trakcie burz opady deszczu na ogół nie powinny przekraczać dwudziestu do dwudziestu pięciu milimetrów. W trakcie tych burz porywy wiatru mogą osiągać do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Te burze, które rozwiną się dzisiaj w ciągu dnia, również początkowo w nocy mogą jeszcze występować. Tutaj prognoza burz na noc. Widać wyraźnie, że ograniczona szansa na występowanie burz dotyczyć będzie właśnie krańców południowych Polski. I tam też poza burzami występować będą jeszcze przelotne opady deszczu. Na pozostałym obszarze kraju noc pogodna i całkiem ciepła, najchłodniej na północnym wschodzie Polski, tutaj osiem do dziesięciu stopni Celsjusza. Z kolei najcieplej tam, gdzie tych chmur będzie najwięcej, a więc na południu kraju, tutaj nawet do piętnastu stopni Celsjusza. I poza południem, południowym wschodem Polski, gdzie właśnie jeszcze występować będą przelotne opady deszczu, a początkowo również burze, na pozostałym obszarze bez opadów. Lokalnie na południu mogą tworzyć się krótkotrwałe mgły. Widzialność w tych mgłach może być ograniczona nawet do trzystu metrów, ale one nie będą się zbyt długo utrzymywać, więc nie powinny być zbyt dotkliwe.
Jutro w ciągu dnia praktycznie powtórka z tej pogody, którą mamy, z którą mamy do czynienia dziś, ponieważ właśnie przeważający obszar kraju znajduje się w tym, będzie znajdował się w tym obszarze podwyższonego ciśnienia. Oddziaływanie tych płytkich niżów z liniami zbieżności ograniczać się będzie głównie do Polski południowo-wschodniej. I tak jak widać wyraźnie na mapce, na przeważającym obszarze kraju ciepło, słonecznie, jedynie na południowym wschodzie kraju i południu trochę więcej chmur, miejscami przelotne opady deszczu, ale również burze. Prognoza burz na jutro zakłada, że te gwałtowniejsze zjawiska możliwe są od Górnego Śląska przez Małopolskę, Podkarpacie, ponownie po południową Lubelszczyznę i część województwa świętokrzyskiego. I w tym rejonie znów największym zagrożeniem będą intensywne opady deszczu, które mogą sięgać piętnastu do dwudziestu pięciu milimetrów, ale lokalnie, zwłaszcza w obszarach podgórskich, ta suma opadów może wynieść nawet do trzydziestu pięciu milimetrów. Porywy wiatru ponownie do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i lokalnie możliwy grad. Ograniczone prawdopodobieństwo rozwoju burz dotyczyć będzie tak samo krańców południowych województwa dolnośląskiego, Opolszczyzny i aż po centralną Lubelszczyznę. Tutaj te szanse są ograniczone, ale nie można wykluczyć występowania burz również w tym regionie. Jeżeli chodzi o temperaturę maksymalną, to poza południowo-wschodnią Polską, gdzie właśnie sporo zachmurzenia, przelotne opady deszczu, burze, a przez to no niestety chłodniej, tutaj temperatura maksymalna od dziewiętnastu do dwudziestu trzech, dwudziestu czterech stopni Celsjusza, to na pozostałym obszarze kraju zdecydowanie cieplej i ładniej. Temperatura maksymalna dwadzieścia sześć do nawet dwudziestu dziewięciu stopni na ziemi lubuskiej i lokalnie w Wielkopolsce, więc Boże Ciało będzie, jak to często bywa, bardzo ciepłe. Kolejna noc, noc z czwartku na piątek, to znów noc, kiedy burze mogą utrzymywać się jeszcze jedynie początkowo na krańcach południowych kraju. Nie będą już to tak intensywne burze jak w ciągu dnia. Przelotne opady deszczu mogą występować w Polsce południowej i południowo-wschodniej, ale nie powinny to być bardzo intensywne opady. Na przeważającym obszarze kraju znów pogodnie, noc jeszcze cieplejsza niż ta najbliższa, temperatura minimalna od dwunastu stopni miejscami na północnym wschodzie i północy kraju do piętnastu stopni na zachodzie i w centrum Polski. W piątek strefa przelotnych opadów deszczu i burz rozszerzy się praktycznie na całą Polskę. Padać nie powinien, nie będzie jedynie nad morzem. Na pozostałym obszarze lokalnie występować mogą słabe przelotne opady deszczu. Najwięcej tych opadów, ale również też i burze, o czym mówi prognoza na właśnie dziewiątego czerwca, czyli na piątek, mogą być na południu Górnego Śląska, Małopolski i na Podkarpaciu. Słabe burze i ograniczona możliwość ich rozwoju możliwa również na północnym wschodzie i częściowo w centrum Polski. Ale tak jak powiedziałem, przelotne opady deszczu mogą zdarzać się również w zachodniej Polsce, a padać nie będzie jedynie nad morzem. Przy czym te przelotne opady deszczu, one nie będą ani intensywne, ani występowały na znacznym obszarze, będą to bardziej punktowo występujące słabe, przelotne opady deszczu. Ponownie najwięcej zachmurzenia na południowym wschodzie Polski, na pozostałym obszarze to zachmurzenie jedynie okresami wzrastające do dużego i właśnie wtedy mogą pojawiać się te przelotne opady deszczu, a miejscami również burze. Burze intensywniejsze na południu Polski, tak jak prezentowałem mapę w prognozy burzowej. I ponownie najchłodniej na południowym wschodzie Polski, tutaj temperatura maksymalna od dziewiętnastu stopni w obszarach podgórskich do dwudziestu czterech stopni. Na pozostałym obszarze zdecydowanie cieplej, dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni do nawet trzydziestu stopni lokalnie na ziemi lubuskiej i w Wielkopolsce. Piątek będzie najcieplejszym dniem z całego tego weekendu. Później zacznie się nieco ochładzać, także ta trzydziestka, która prognozowana jest lokalnie na zachodzie kraju, to będzie maksymalna temperatura, która czeka nas w ciągu tego weekendu. W sobotę nieco więcej chmur na znacznym obszarze Polski, choć nie będzie to jednolite zachmurzenie. Najwięcej chmur na południu, południowym wschodzie Polski. Tu ponownie burze lokalnie z opadami gradu i z intensywniejszym deszczem, ale burze występować mogą również w Polsce północno-wschodniej i centralnej. Miejscami przelotne opady deszczu, nie tylko burze, więc pogoda no, taka trochę brzydsza, jeżeli chodzi o zjawiska, ale z drugiej strony ten deszcz jest bardzo potrzebny, więc myślę, że nikt się nie pogniewa na to, że trochę tych opadów deszczu w sobotę będzie się pojawiać praktycznie w całej Polsce. Znów najchłodniej na południowym wschodzie Polski, tu dziewiętnaście dwadzieścia stopni Celsjusza, w centrum kraju około dwudziestu pięciu stopni do dwudziestu siedmiu stopni na zachodzie. Tak jak powiedziałem, piątek będzie najcieplejszym dniem, w sobotę już widzimy, że te wartości temperatury są nieco chłodniejsze, wciąż całkiem przyjemne, ale jednak już troszkę chłodniej. Zdecydowanie najchłodniejszym dniem z całego weekendu będzie niedziela. W niedzielę opady deszczu i większe zachmurzenie w Polsce południowo-wschodniej, więc praktycznie cały ten weekend na południowym wschodzie Polski niestety dość chłodny, pochmurny i deszczowy.
Na pozostałym obszarze sporo słońca, ale tak jak widzicie Państwo na tej mapie, już zdecydowanie chłodniej. Temperatura maksymalna w południowo-wschodniej Polsce, tam gdzie będzie więcej zachmurzenia i opady deszczu, nawet nie osiągająca dwudziestu stopni, osiemnaście dziewiętnaście stopni Celsjusza. W centrum kraju około dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni, do jedynie dwudziestu czterech stopni w Polsce zachodniej. Ta niedziela no to jest przedsmak tego, co czeka nas na początku przyszłego tygodnia, kiedy również będzie troszkę chłodniej, więc w najbliższym czasie najcieplejszy dzień to piątek, zwłaszcza na zachodzie kraju, gdzie możemy spodziewać się temperatury około trzydziestu stopni Celsjusza, później od soboty stopniowo postępujące ochłodzenie. Podsumowując pogodę na cały ten długi weekend, najładniejsza pogoda zdecydowanie na zachodzie, północnym zachodzie Polski, tam najwięcej słońca, najcieplej i na ogół bez opadów. Z kolei najwięcej chmur, najwięcej opadów i najchłodniej na południowym wschodzie Polski. Tutaj oddziaływanie tych płytkich niżów da się we znaki praktycznie przez cały weekend i tam ta pogoda będzie po prostu najbrzydsza i najchłodniejsza. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę wszystkim pięknego, pięknej pogody i świetnie spędzonego tego czasu.